Dobrze. Wszystko jest dobrze. Witam Państwa serdecznie w kolejnej relacji na żywo. Tym razem z okazji tego, że będę w piątek prowadził webinar dla osób, które mają problemy z biodrami, chciałbym przedstawić Państwu siedemdziesięciu, ile ośmiu czy dziewięciu?
Ośmiu jeszcze.
siedemdziesięcioośmioletniego pana Edmunda, który ma oba biodra do wymiany według zdjęć rentgenowskich, stan zużycia stawu tej szpary stawowej na poziomie tak dziewięćdziesiąt procent, w niektórych miejscach blisko sto procent, a pana nic nie boli, tak?
Tak?
Czyli widzą Państwo, pana Edmunda nic nie boli, ale jak ja Wam powiem, że nic nie boli, to znajdzie się ktoś mądry i powie, a w jaki sposób to sprawdzić. Ja pokażę Państwu, co udało się nam zrobić przez trzy lata terapii, bo jak pan Edmund przyszedł do mnie, to był pochylony, zgarbiony, bóle w biodrach i nie wiadomo gdzie jeszcze miał i ciągle było e, ciężko. Natomiast dzisiaj, jak to się mówi, jest zupełnie inaczej, a jak inaczej, to zaraz Państwu pokażę. Proszę bardzo e, położyć się na plecach. Głowa tu, nogi tu. E, tak leciutko po skosie, po skosie, po skosie, po skosie, dobrze. I teraz Państwo patrzą, większość osób, które ma problemy z biodrami, ma zakres ruchu mniej więcej gdzieś dotąd, w porywach dotąd. Pan Edmund ma zakres ruchu o. Boli coś?
Nie.
Nic nie boli. Zobaczcie Pan, nic nie boli. Jeżeli ja u osób, które mają skierowanie na endoprotezę bioder, a pan Edmund jakby poszedł do ortopedy, to miałby od ręki skierowanie na endoprotezę bioder, tak ma zużyte biodra. To jak ja wezmę nogę tu, to coś boli?
Nie.
A ja tutaj silnie ruszam. Pacjent skacze z bólu, a tutaj nic. W drugą stronę. Tutaj jakieś bóle?
Nie, nie ma.
Nic, dobrze. Druga noga. To, tu jakieś bóle?
Nie.
Nic. Druga noga. Druga strona. Nie jest, ja się wyginam, proszę Państwa. Teraz pokażę Państwu proste ćwiczenie, które polega na tym, to jest ćwiczenie bierne, gdzie ja pracuję i pacjent nie robi nic, tylko się rozluźnia. Zadaniem pana Edmunda jest to, żeby się rozluźnić, a ja robię swoje. Z reguły u pacjentów, którzy mają problemy ze stawami biodrowymi i skierowanie na endoprotezę stawu biodrowego, to ja muszę mocno, a mocno uważać, czyli jestem wyczulony, żeby nie za dużo, nie za mało i takie delikatne ruchy. U pana Edmunda to tak jakbym wodę ze studni tutaj wydobywał. Zobaczcie Państwo, jakie tutaj są potężne ruchy. Pach, pach. I tu żadnego udawania nie ma, to się wszystko rusza. Jakieś bóle?
Nie, nie ma.
Żadnych bólów nie ma, proszę Państwa. No to jest właśnie to, o co chodzi.
To jest terapia, gdzie jest zużyty staw, a jednocześnie, to znaczy zużyty pod względem rentgenowskim, a jednocześnie funkcjonalny pod względem funkcjonalnym. Teraz popatrzcie, co się dalej dzieje. Dalej mogę zrobić taki ruch, o tutaj hop, hop, hop i też tutaj się nie muszę niczym przejmować, bo to mamy wytrenowane i wiadomo, że pana Edmunda boli coś?
Nie, nic nie boli.
Nic nie boli. W jedną stronę, w drugą stronę ta sama sytuacja. Teraz, panie Edmundzie, pan sam spróbuje. To nogę na, nogę na bok, tak? Lewa do boku, lewa do boku, lewa do boku, do boku, do boku.
Proszę?
Cyk, cyk, sam, sam, sam. Cyk, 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 cyk. Pan sam rusza, tak? Cyk, cyk. I bóle?
Nie.
Nie, zero bólu. I to jest to, proszę Państwa, o co chodzi. Teraz pokażemy parę ćwiczeń. Obie nogi złączone, kolana zgięte, biodra do góry, tak? Hop. Idzie? Idzie. Poszło, poszło, elegancko. Dobrze. Kolejny temat, proszę Państwa. Kolano Pan przyciągnie do klatki sam. Zobaczcie Państwo, jak tutaj noga się zgina w tym kolanie, tak? Tu. Hop. Hop. Przy zgiętym kolanie ona się ładnie zgina. Druga noga. Hop. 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 Fantastycznie, super. Panie Edmundzie, zrobi Pan siad japoński, bo ludzie nie wierzą, że Pan siad japoński robi, tak? siedemdziesiąt osiem lat, mój pacjent sobie robi siad japoński. Trzy lata trenował. Inaczej ustawię kamerę, popatrzcie Państwo, jak to wygląda. O, Pan Edmund już siada, proszę bardzo, siad japoński robi. O, ja jako terapeuta może z drugiej strony, żeby było weselej. Panie Edmundzie, pan z tej, ja z tej, mam nadzieję, że się łóżko nie zawali. O, proszę bardzo, tak czy tak, siedzimy sobie, o, jak w Japonii, to kręgosłup wyprostowany, elegancko. Jakieś bóle?
Żadne bóle.
<laughs> Ile pan ćwiczył to, żeby to tak ładnie robić?
To, to proszę pana dwa lata.
Tak. Dwa lata. Mili Państwo, dwa lata ciężkiej pracy codziennie jest, jak to się mówi, e, ładnie zrobione. Teraz da radę pan dotknąć głową materaca? Czy ciężko?
Żebym nie spadł.
No to trzymam. Asekuracja. Moment, stanę z tej strony.
O nie, to wystarczy chyba.
No zobaczymy. Zobaczcie Państwo, tutaj troszkę brakuje, ale jest ruch. Można się zginać w stawach biodrowych, co u osób, y, które mają problemy ze stawami biodrowymi, jest to nie do pomyślenia. Panie Edmundzie, a planka zrobi Pan? Na łokciach się podeprzeć proste kolana? Nie, nie, tu, tu, tu bokiem. Tak jak pompka. W ten sposób łokcie.
O nie, tak to nie zrobię.
Nie, nie, nie.
Nie wiem.
Połóż się Pan na brzuchu. Na brzuchu się Pan położy.
Tu?
Tak.
Teraz tutaj łokcie, stopy na materac oparte i kolana do góry, biodra do góry. Jest plank, aż miło popatrzeć, prawie że jak u osiemnastolatka. I pan Edmund trzyma, nie to, że leci. Tak to, proszę Państwa, wygląda, jeżeli intensywnie pracujemy nad sobą i mamy, jak to się mówi, problemy z biodrami według zdjęć obrazowych. Pan Edmund ma zużyte biodra w trybie, jak to się mówi, można powiedzieć natychmiastowym, kwalifikujący się na endoprotezę, jedno i drugie biodro, a takie rzeczy wyczynia i go nic nie boli. Panie Edmundzie, jak nic nie boli, warto stawiać endoprotezę czy nie?
Najpierw muszę powiedzieć, że rzeczywiście lekarz wypisał mi skierowanie na wymianę biodra, ale chyba nie skorzystam z, te, z tego zalecenia, bo, bo nie czuję potrzeby po prostu. Lepiej jest ćwiczyć niż mieć w sobie coś sztucznego i niepewnego.
Dobrze, no to panie Edmundzie, pokazać Państwu coś z mojej tutaj wersji, z mojej perspektywy jako terapeuta.
Czy mianowicie?
Ja mam pokazać coś dla tutaj, tak, pokażę coś tutaj dla osób, żeby osoby wiedziały, co ja robię.
A, <laughs> no.
Pana poproszę tutaj troszeczkę na bok, o, i popatrzcie Państwo, co ja robię tutaj ze stawami biodrowymi. O, zobaczcie tutaj, klap, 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 tu, klap, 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 tak, idzie, bo nosi się można podrapać, tak, a najlepsze, co mi się podoba, to takie ćwiczenie, hop i hop, i hop, i hop. Zobaczcie Państwo, jak się tutaj staw biodrowy zgina. Hop i hop. Jest to do zrobienia, panie Edmundzie? Dla pana może jeszcze niekoniecznie, ale będziemy nad tym ćwiczyć, tak?
Nie, nie, ja myślę, że po jakimś czasie pokażę panu też coś takiego.
No to widzą Państwo, pan Edmund tutaj, jak to się mówi, jest chętny do tego, żeby się nauczyć, ma siedemdziesiąt osiem lat, także widzicie, w każdym wieku można ćwiczyć, w każdym wieku można mieć różne ciekawe osiągnięcia i po prostu do przodu, do przodu. No cóż, dziękuję wszystkim za uwagę. Panie Edmundzie, dziękuję tutaj za ćwiczenia.
Dziękuję.
Do miłego zobaczenia w następnym filmie, a jeżeli ktoś ma pytania, piszcie pytania w komentarzu. Do miłego zobaczenia w piątek na webinarze. Jak uniknąć endoprotezy biodra.